Program zawiera także jasne podatki, czyli zwiększenie liczby interpretacji ogólnych wydawanych przez Ministerstwo Finansów oraz automatyczne pozyskiwanie danych z rejestrów publicznych, co ma zakończyć zbędną papierologię. Rozszerzenie aplikacji mObywatel ma zapewnić dostęp do wyników badań medycznych, cyfrowa, cyfrowych skierowań i systemu kolejkowego wspieranego sztuczną inteligencją. Wszystkie te zmiany mają na celu stworzenie bardziej przyjaznego i efektywnego państwa dla wszystkich obywateli. Program polityczny pana Rafała Trzaskowskiego obejmuje utworzenie Prezydenckiego Funduszu Inwestycyjnego, który ma na celu realne wsparcie regionów zmagających się z długotrwałymi problemami gospodarczymi i społecznymi. Jest kluczowym element, jest kluczowym elementem wsparcia dla miast i regionów, które ucierpiały w wyniku transformacji po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Fundusz będzie dysponował kwotą dwóch miliardów złotych rocznie. Zakres działań obejmuje realizację projektów modernizacji infrastruktury społecznej oraz transportowej, tworzenie nowych miejsc pracy i rewitalizację gospodarczą. Ważnym elementem jest także transparentność w podejmowaniu decyzji, które będą podejmowane wspólnie z mieszkańcami, zapewniając im udział w kształtowaniu przyszłości swoich regionów.